Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Strusik, wasz ulubiony raper, poeta, filantrop i tak dalej, i tak dalej. Można wymienić tak w nieskończoność, ja wiem, ja wiem, ale dzisiaj nie o mnie. Dzisiaj jest ktoś inny najważniejszy, czyli mały Adaś, na którego zbieramy pieniądze. I nieprzypadkowo znajdujemy się tutaj, w Łukowej, na naszej ziemi, bo tutaj w szkole podstawowej odbędzie się właśnie charytatywny turniej siatkówki, ale to za chwilę. Chodźcie za mną. No i właśnie, tak jak mówiłem, zbieramy dzisiaj razem dla Adasia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że gruby pitos dzisiaj nazbieramy i ludzie będą hojni w swojej pomocy. Zapraszam do kawiarenki.
Idziemy do...
Jak widzicie, zdrowo, no sportowo, ale są pyszne smakołyki. Można kupić, zjeść, wypić kaweczkę i to wszystko w szczytnym celu. Także zaraz zrobimy tu objazd po stanowiskach i wszystko zobaczymy, co tutaj mają dobrego.
No.
Niesamowite atrakcje. Malowanie dzieci. Moja ulubiona zabawa z dzieciństwa. I później zobaczymy, zobaczymy, ale też mam chrapkę się pomalować na jakiegoś Spidermana, wariata. Dawaj, znajdujemy się przy kolejnym stanowisku. Lemoniada dla Adasia. Dziewczyny, same robiliście tą lemoniadę? Długo wam to zajęło? Ale chyba spoko, cieszycie się, że można pomagać, nie? No i o to chodzi, żółwio, dziewczyny. Tak jest. Idziemy na... Popatrzcie teraz tutaj, widzowie. Kanapeczki, jajeczko, pomidor, szyneczka. Jezu, ale on to wszystko zsunął, ale nie mogę. No i wiadomo, jesteśmy na wiosce, co to oznacza? Proszę zobaczyć. Smalczyk, ogóreczki, wszystko co najlepsze. Widzowie, czego chcieć więcej? To jest... Tak wygląda właśnie, tak jest u nas, tak się pomaga, tak się jedzie z tematem, tak? Oczywiście informacja dla wszystkich. Dzisiaj rozgrywany jest turniej charytatywny w piłkę siatkową. Także dzisiaj zobaczymy, czy... Ja oczywiście jako selekcjoner będę tutaj scout wybierał. Znajdziemy może jakiegoś Wilfredo Leona albo Bartosza Kurka. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie idziemy na górę. Będziemy komentować mecz. Będą wielkie emocje. Zapraszam, zapraszam.
Spotykamy się dziś ponownie po niespełna dwóch miesiącach od meczu dla Karolka Ziomka. Tym razem jesteśmy tu za sprawą ośmiomiesięcznego Adasia Makucha, który potrzebuje naszej pomocy. Chłopiec urodził się z zdeformowaną nóżką, wymaga kilku kosztownych operacji i długiej rehabilitacji. Prosimy o hojność waszych serc. Wszystkie datki zebrane dziś do puszek zostaną wpłacone na konto Adasia założone przez Fundację Się Pomaga. Proszę Państwa, licytujemy koszulkę z numeru drugim, podpisaną przez wszystkich zawodników tego klubu. Cena wywoławcza dwieście.
Dobra. dwieście. No to właśnie. Wywoławcza dwieście złotych. trzysta? No to mamy trzysta po raz pierwszy, kto da więcej? trzysta po raz pierwszy. Kto przebije trzysta? trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, czterysta? czterysta pięćdziesiąt po raz pierwszy, kto przebije, proszę Państwa, to jest naprawdę dobra koszulka. pięćset? Mamy pięćset po raz pierwszy. pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, kto przebije, kto tutaj może do walki? Dwóch panów się dołączy. pięćset pięćdziesiąt, sześćset? Mamy sześćset po raz sześćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, ale tutaj mamy wyrównaną walkę. Kto da więcej? sześćset pięćdziesiąt po raz drugi. Czy ktoś jeszcze odważy się przebić? siedemset, siedemset pięćdziesiąt po raz pierwszy. Ależ mamy tutaj wyrównaną walkę. Kto da więcej? siedemset pięćdziesiąt po raz drugi. I czy ktoś jeszcze przebije? siedemset pięćdziesiąt. Koszulka Motoru z podpisami. siedemset pięćdziesiąt. Jeszcze ktoś przebija? Mamy osta- ostatnia szansa, ostatnia okazja, żeby przebić. No i mamy siedemset pięćdziesiąt po raz osiemset. osiemset po raz pierwszy. No i mamy walkę, czy zostanie przebite? Czy to jeszcze zostanie przebite, proszę Państwa? osiemset pięćdziesiąt, mamy osiemset pięćdziesiąt. Czy jeszcze ktoś powalczy o tą koszulkę? Może ktoś jeszcze tutaj do rywalizacji się dołączy. osiemset pięćdziesiąt po raz drugi. I czy jeszcze ktoś może przebije? osiemset pięćdziesiąt po raz trzeci. Gratulacje. Zadowolony? Wielkie brawa jeszcze tutaj raz za wylicytowanie koszulki Motoru Szumir Szybka. Na licytację koszulki J...
Na co?
Po, na koszu- licytację koszulki legendy brazylijskiej piłki siatkowej. Cena wywoławcza dwieście złotych, no i proszę Państwa. dwieście pięćdziesiąt, mamy dwieście pięćdziesiąt po raz. Mamy trzysta po raz pierwszy. trzysta pięćdziesiąt po raz pierwszy. czterysta po raz pierwszy, kto przebije? czterysta pięćdziesiąt po raz pierwszy, czy ktoś da więcej? pięćset, mamy pięć stówek, kto da więcej, kto da więcej? pięćset po raz pierwszy, pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy.
Z góry dają, z góry!
pięćset już było, pięćset pięćdziesiąt, kto da więcej? sześćset, jest sześćset po raz pierwszy. Czy ktoś zdecyduje się dać jeszcze więcej? sześćset po raz... sześćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, siedemset po raz pierwszy, czy ktoś da więcej? Warto powalczyć o tą koszulkę. osiemset? Nie. Pan sobie żartuje.
Nie, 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 nie.
osiemset! osiemset! Mamy osiemset po raz pierwszy. Czy ktoś jeszcze? Czy ktoś da więcej? Jarek! Jarek! Jarek!
osiemset pięćdziesiąt po raz pierwszy, kto da więcej? Zapraszam do licytacji. osiemset pięćdziesiąt. osiemset pięćdziesiąt po raz drugi.
Jarek, Jarek, no!
Czy ktoś jeszcze przebije? osiemset pięćdziesiąt po raz drugi. Tak, tak, dziewięćset, dziewięćset, mamy dziewięćset, tak? Słyszałem? Nie, to jest jego. No i mamy osiemset pięćdziesiąt po raz trzeci.
To jest, widzowie, finał!
No i zaczął się mecz finałowy. Brawa dla obu drużyn oczywiście. Dziękujemy za brawa. Uzgodniliśmy także, uzgodniliśmy także, trzeba się posilić. Proszę, zobaczcie. Moim zdaniem bez, bez żadnego zbędnego gadania mogę powiedzieć, że to będzie mualla. Także spróbujmy.
Voila.
Szkoda, że nie wziąłem ze sobą naklejek, bo to jest mualla. Mm. Palce lizać. No.
Tak jest.
Popatrzcie, popatrzcie, jakie my mamy słodkości. Moim zdaniem to jest coś naprawdę
Niesamowitego.
niesamowitego, jak tutaj społeczność lokalna się zebrała. Postarała się, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Coś pięknego. Oby więcej takich dobrych ludzi było wśród nas.
Kurde, ale mam okulary zaparowane. Godzina dwudziesta pierwsza, zaraz lecimy na koncert.
Yo, yo! Proszę, a bardziej inaczej. Ja zawsze na koncertach, jak robimy jakieś koncerty albo tego typu wydarzenia, to zawsze lubię rozgrzać publiczność. A z tej racji, że dzisiaj wszyscy pomagaliśmy jak jedna rodzina, to teraz wszyscy musimy zaśpiewać i na pewno to znacie, więc ja zacznę, a wy wszyscy dalej. Bo wszyscy Polacy i głośniej, starszy i młodszy, bo wszyscy to jedna, starszy i młodszy i jeszcze raz, bo wszyscy i głośniej. Starszy i młodszy, łapaki i będzie znowu mam, nie zostanę tu sam. Odpalam sobie, gram, gram, gram.